Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na nasze tradycyjne, comiesięczne spotkanie. Dzisiaj zobaczymy, jakie energie pokażą się nam na miesiąc marzec. Zapraszam zatem wszystkie osoby spod znaku barana. Zerkniemy, co tam w trawie piszczy, jakie energie pokażą się na marzec dla baranów. Oczywiście dziękuję Wam za Waszą obecność, dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze i zachęcam do dalszej interakcji i do dalszej obecności ze mną na tym kanale. Dobrze, w takim razie już nie przedłużamy wstępu, tylko od razu zabieramy się za konkretne energie. Pierwsza energia dla baranów na marzec to energia, która pokazuje Waszą obecną sytuację. A tutaj mamy dwie piękne, mocne energie, bo mamy szóstkę buław i kartę świata. W tych energiach widać, że w tej chwili jesteście na etapie takiego poczucia jakiegoś zwycięstwa, sukcesu. Tak jakbyście osiągnęli jakiś cel, który sobie wcześniej założyliście. Czujecie dumę właśnie z tego, co udało Wam się zrobić, osiągnąć. Na pewno w tej chwili nie pokazujecie swoich słabości, tylko z odwagą dążycie do wyznaczonych celów. W tych energiach widać takie uwolnienie. Tak jakbyście dotarli do jakiegoś etapu w swoim życiu i zapragnęli coś zmienić. Być może tym sukcesem już, już jest taka fizyczna zmiana, tak? Że wy e, właśnie otwieracie się na świat, tak? Robicie ten krok naprzód do czegoś nowego, a być może to poczucie sukcesu to w tej chwili jest na etapie tego, że wy podjęliście jakąś decyzję. Decyzję, z którą być może od dawno się borykaliście. Widzę w tych energiach tak, jakbyście udowodnili sobie, ale też otoczeniu, że Jesteście zaradni, odpowiedzialni, że potraficie podejmować ważne dla siebie decyzje. I albo już rzeczywiście czujecie oddech sukcesu na plecach w takim znaczeniu, że coś konkretnie już zrobiliście, albo czujecie już dumę z tego, że w ogóle udało Wam się podjąć decyzję i teraz zabierzecie się za realizację. Tak jakbyście w tych energiach czuli, że dokonaliście właściwego wyboru. Właśnie e, kończycie pewien etap i otwieracie się, tak? Zmieniacie coś. I nawet e, jeśli do tej pory, czy przez pewien okres czasu e, mieliście wątpliwości, czy dobrze robicie, to teraz czujecie, że jest to właściwy krok. To teraz zobaczymy, co z przeszłości miało wpływ na obecną sytuację. Tutaj mamy energię ósemki kielichów i kartę cesarzowej. To, co z przeszłości wpływa właśnie na poczucie tej dumy, takiej, mm, takiego zrozumienia właśnie, że dokonaliście dobrego wyboru, że podjęliście dobrą decyzję, to w tych energiach tak jakby się potwierdzało, że wy emocjonalnie uwolniliście się od czegoś, odeszliście być może od kogoś, od mm, kogoś, kto dla mężczyzn, no tutaj jest karta cesarzowej, czyli możemy powiedzieć, że tak jakbyście uwolnili się emocjonalnie, nawet jak jeszcze fizycznie nie zrobiliście tego uwolnienia, tak? Czy nie, do, nie, właśnie nie rozstaliście się z kimś, czy e, w sposób taki mm, emocjonalny, relacyjny, czy możemy tutaj też mówić o sprawach zawodowych, tak? E, to na pewno podjęliście już decyzję i jesteście przekonani, że to jest dobry wybór, dobry krok, bo e, w tych energiach właśnie widać taką chęć, potrzebę odejścia od czegoś, uwolnienia się emocjonalnego od kogoś. Być może ta decyzja powodowała w Was do tej pory jakieś takie skrajne emocje. Z jednej strony, tak, e, czuliście, że chcecie odejść, tak, zostawić coś za sobą, a z drugiej strony za chwilę tak jakbyście robili krok do tyłu i mieli takie wewnętrzne rozterki, czy dobrze robicie. E, ale w pewnym momencie Doszliście tak jakby do ściany i tak jakbyście sami sobie powiedzieli, basta, koniec, muszę coś z tym zrobić, dłużej tak już nie mogę, czuję się zmęczony, zmęczona, tak? I tak jakbyście porzucili jakieś zwątpienie, rozterki, weszli w taką energię pewności siebie i z taką ogromną właśnie odwagą, no właśnie tą, tym poczuciem, że dobrze robicie, dokonali tego kroku w, w nowe, w inne, tej zmiany, tak? I tak jak powiedziałam, albo w tej chwili jesteście na etapie, że rzeczywiście ten krok odejścia, zostawienia macie już za sobą, albo wewnętrznie czujecie, że tą decyzję już podjęliście i teraz będziecie się zabierać za, za realizację. Dobrze, to teraz popatrzymy, jak możecie pozytywnie wpłynąć na przyszłość w związku z tą całą sytuacją. Kolejna energia taka bardzo nawiązująca do tego, co się tutaj wyłożyło, bo mamy siódemkę buław. To jest energia następująca po tej energii szóstki buław, która się pokazała na teraźniejszości. A w dopowiedzeniu paź mieczy. Czyli ja powiem tak, że jeżeli tym waszym poczuciem dumy, sukcesu i zwycięstwa jest w tej chwili sam fakt podjęcia decyzji, to te energie namawiają, aby się z tej decyzji nie wycofywać, aby być, e, bronić, tak, tej swojej decyzji. Jeżeli wewnętrznie czujecie, że ona jest dla was dobra, to nie pozwólcie się zwieść jakimś innym głosom zewnętrznym. Bądźcie czujni, bądźcie bardzo dociekliwi, dopytujcie, analizujcie, wręcz dla własnego dobra, po to, żeby właśnie jak najlepsze kroki podejmować, to wręcz bądźcie czasami aż tacy wścibscy, ale nie po to, żeby, nie wiem, siać jakieś plotki i o innych rozmawiać, tylko bądźcie wścibscy dla siebie, tak, żeby jak najlepsze kroki do realizacji tej swojej decyzji, do realizacji celu podejmować. W tych energiach też widać, że być może mm, inne osoby z otoczenia nie będą przychylnie patrzeć na to, co chcecie zrobić, czy co robicie, tak? To żebyście nie brali tego pod uwagę, jeżeli to jest niezgodne z waszymi potrzebami. Bo siódemka buław może mówić o takim, że będziecie się spotykać z jakimś niezrozumieniem, tak? Z otoczenia. Być może ta osoba, od której wy postanowiliście się uwolnić, czy to ze związku takiego emocjonalnego, relacyjnego, czy być może z, z, z takiego, takiej współpracy biznesowej, zawodowej, może ta osoba będzie próbowała was odwieść od tego pomysłu, tak? To tutaj potrzebne jest, tak jak mówiłam, takie analityczne myślenie i dociekliwość, dopytywanie, tak? Żeby nie zostawić sprawy samej sobie. No dobrze, to patrzymy. Też jeszcze teraz, o tak mi się nasunęło, właśnie żebyście też nie pozwolili, żeby inni wtrącali się w waszą sytuację, tak? Tylko właśnie przyjmijcie postawę takiej dumy, pewności siebie i z otwartością, z poczuciem zwycięstwa ruszajcie do przodu, realizujcie. Dobrze, to teraz popatrzymy, jaka postawa będzie dla Was dobra, pozytywna i dzięki której będziecie mogli właśnie w sposób pozytywny wpływać na przyszłość. A tutaj mamy szóstkę denarów i w dopowiedzeniu kartę umiarkowania. E, te energie pokazują, abyście bardzo mocno zadbali o równowagę, e, o spokój, o bezpieczeństwo, o harmonię. Być może do tej pory pozwalaliście się wykorzystywać komuś, tak? Czy zawsze byliście te, tym dawcą, nie, potra- nie potrafiliście brać, nie potrafiliście nawet wziąć tego, co wam się należy. I zawsze tak jakbyście się podkładali i byli tymi osobami, które tylko z siebie dają, ofiarują, poświęcają się, a w zamian nie otrzymują nic, bo nawet o to nie poproszą. Więc tutaj macie przyjąć postawę, w której uczycie się od innych również otrzymywać, brać, wymagać tego, co wam się należy. Z drugiej strony nie robicie niczego właśnie kosztem siebie, bo to może, czy mogło do tej pory powodować w was takie wręcz przemęczenie wewnętrzne, takie poczucie właśnie, że to wy się poświęcacie, ciągle Dajecie z siebie wszystko, a w zamian nie otrzymujecie nic albo niewiele, tak? Ale ważny jest tu umiar, równowaga. To, do czego te energie też namawiają, to abyście nie robili żadnych gwałtownych ruchów, tylko wszystko rozważnie, spokojnie. Bądźcie opanowani, tak? Bez jakiegoś wariactwa. Dobrze, to teraz popatrzymy, jaka postawa może mieć na Was negatywny wpływ i warto ją y, przepracować, zmienić. A tutaj pokazała się energia pazia buław. Trochę przesunę, bo widzę, że nie wszystkie. O, paź buław i w dopowiedzeniu dziesiątka buław. Czyli nie bez powodu tutaj pokazały się karty, dwie karty, które mówią o równowadze, o harmonii, o spokoju, o zadbaniu właśnie o tą równowagę. Bo postawa, czy wasza, e, która może mieć na was negatywny wpływ i ogólnie na waszą sytuację, to właśnie bym powiedziała w tym paziu buław taka czasami bezmyślność, takie narwanie. To jest e, takie podejście, że czasami szybciej coś zrobicie niż e, pomyślicie, szybciej coś powiecie niż pomyślicie, tak? Tak z, tak, z takim entuzjazmem. I czasami później ten, czujecie sami, że ten entuzjazm was gubi, że nie przynosi wam korzyści, tylko jakieś negatywne reakcje. Więc taką, takie, taką energię narwania, bezmyślności, porywczości odrzucacie. To, czego nie warto robić, to abyście nie uginali się pod ciężarem jakichś trudności, które mogą was spotykać. Abyście nie poddawali się, nie rezygnowali, tylko właśnie krok po kroku, metodycznie, ale właśnie w spokoju, rozważnie dążyli do, do przodu, tak? Też w tych energiach jest ważne, abyście z dystansem popatrzyli na swoją sytuację i postarali się wyciszyć emocje po to, żeby się nie nakręcać jakoś negatywnie tą porywczością, tak? Tylko abyście rozważnie stawili czoło trudnościom i krok po kroku realizowali swój cel bez lekkomyślności, żeby też porzucić taką być może bezkompromisowość, tak?
Abyście potrafili właśnie wymagać też od innych, żeby była równowaga, żebyście właśnie czuli tą równowagę, a nie żebyście czuli przemęczenie z tego, że ciągle się poświęcacie. Dobrze, to teraz najkorzystniejszy kierunek działania dla Was. I co tutaj się pokazuje? A tutaj mamy asa denarów i w dopowiedzeniu dziewiątka buław. Bez dwóch zdań. Na Waszej drodze, czy los po prostu da Wam jakąś szansę i ten kierunek dla Was najkorzystniejszy to taki, abyście uchwycili tą szansę, wykorzystali ją, tak? Być może pojawi się w Waszym życiu okazja, zdarzy się coś takiego, co otworzy Wam drogę do realizacji planów. Tylko musicie wręcz, powiem tak właśnie, musicie być wytrwali, właśnie żebyście się nie poddawali, żebyście też być może przez swoją porywczość nie wycofywali się za szybko z tego, co, z tego kierunku, który sobie obierzecie. Bo tutaj ewidentnie jest pokazana szansa, którą warto uchwycić. To, co w tych energiach jeszcze widzę, to być może niektórzy z Was mają taką mm, tendencję do nieufności. Ta nieufność wynika z tego, że być może Wasze doświadczenia z przeszłości, to, że się na kimś, czy na jakiejś sytuacji, czy właśnie na jakiejś osobie zawiedliście, wprowadziło Was taką właśnie nieufność. I teraz to, co ważne, abyście się nie zamykali na nowe. To, że raz czy drugi coś nie wyszło, czy w takich sprawach relacyjnych, związkowych, czy zawodowych, to nie znaczy, że teraz macie się zablokować, zamknąć na nowe, tak? Bo być może te doświadczenia wpędziły was w jakiś lęk i teraz boicie się zaangażować. Macie lęk przed zaangażo- zaangażowaniem właśnie wynikający z tego, że nie chcecie się po raz kolejny rozczarować. Tutaj taką postawę porzucacie. Otwieracie się na szansę, bo tu jest szansa na właśnie uleczenie, uzdrowienie po jakimś nieudanym związku czy po jakiejś nieudanej współpracy. Dobrze. I co mamy na wyniku? A na wyniku piękna energia dziesiątki kielichów i pazia kielichów. Bardziej patrząc na ten wynik, Bo mówiłam tutaj, że jak najbardziej może ta sytuacja też być interpretowana pod kierun- w kierunku życia zawodowego. Natomiast bardziej mi się tutaj wybija, patrząc na wynik, że tutaj chodzi o sprawy takie relacyjne, rodzinne, związkowe. Wynik jest piękny. Tutaj jest udane, udany związek, udane życie rodzinne, w ogóle taka pełnia, szczęście, spełnienie, yy, miłość, takie motyle w brzuchu. Jeżeli popatrzymy zawodowo, to tak jakbyście narodził się w Was, czy sami swoją kreatywnością stworzyli nowy pomysł. Urodzili, jak te, tym pomysłem to jest tak jak urodzenie swojego własnego dziecka. I poczujecie się w tym spełnieni, właśnie szczęśliwi, yy, zadowoleni. Tak jakby się wszystko odmieniło. Ta, ta decyzja, tak, którą podjęliście, że postanowiliście tutaj coś zostawić, naprawdę była dobrą decyzją i wy już w tej chwili czujecie oddech tego sukcesu na plecach, a jak porzucicie te lęki, które być może was przed zaangażowaniem gdzieś w was siedzą, blokują i otworzycie się, to uchwycicie każdą szansę, która się pojawi i ta szansa da wam spełnienie, da wam właśnie takie poczucie pełni, szczęścia. Dobrze, to na zakończenie jeszcze wybrałam z talii Thelemy trzy karty rady dla Was na marzec. Zobaczcie, powtórzenie energii. Kartą radą jest dziesiątka kielichów. To jest ta sama energia, która tutaj wyszła na wyniku. Ewidentnie macie się otworzyć na coś nowego. Pozwólcie sobie na zbudowanie szczęścia. Dajcie sobie szansę. Zacznijcie zauważać te szanse. Nie blokujcie się na nic. Kolejna energia, karta kapłanki, czyli owszem, e, wejdźcie, przyjmijcie taką postawę tajemniczości, tak? Nie pokazujcie się od razu e, w pełnej okazałości, tak? W pełnej krasie. Poobserwujcie, e, bądźcie tacy opanowani, właśnie nienarwani, tak jak tutaj była pokaza- pokazany był ten paź buław, tylko z takim spokojem, równowagą. Poobserwujcie, wyciągnijcie wnioski i otwórzcie się na spełnienie, bo ono jest dla Was na wyciągnięcie ręki. Tak? I kolejna rada, ósemka denarów. I Po pierwsze, no właśnie uwierzcie w to swoje to szczęście, spełnienie, które macie na wyciągnięcie ręki, ale też w taki dojrzały sposób uświadomcie sobie, że to, co wartościowe, buduje się w czasie. Czyli dajcie sobie czas. Z jednej strony właśnie na porzucenie tego lęku przed zaangażowaniem, czyli poobserwujcie, wyciągnijcie wnioski i z czasem widać, że przyjdzie to zaufanie, to otwarcie i takie zrozumienie, że wartościowe rzeczy buduje się w czasie, buduje się przez dłuższy okres czasu, krok po kroku. I to jest dla Was rada w tej ósemce denarów. Bądźcie takimi rzemieślnikami budowania tego własnego celu. Czy tym celem będzie życie zawodowe, jakieś sprawy właśnie zawodowe, czy tym celem będzie budowanie związku, szczęśliwej rodziny, domu. Dziękuję, kochani, za to spotkanie. Życzę cudownego miesiąca i do usłyszenia następnym razem.